Siemaneczko, witajcie, tu Kifi, a to kolejny odcinek z Brawl Stars na moim kanale, więc jeżeli jesteś tutaj, to zostaw łapę w górę, napisz komentarz ze swoim nickiem z Brawl Stars, no i oczywiście subskrybuj kanał, jeżeli tego nie robisz. Dzisiaj e, zaczniemy sobie od przyjęcia kogoś do klubu, ale oprócz tego dzisiaj, dobra, niech będzie pierwsza, lepsza osoba z brzegu tutaj, dwadzieścia osiem tysięcy pucharków, jak najbardziej przyjmiemy. Dobra, zostało jedno miejsce, oczywiście to będzie specjalne miejsce, które zagospodarujemy jakoś, ale dzisiaj jest specjalny dzień, bo jak widzicie pewnie po tytule, dzisiaj odblokujemy sobie legendę. Tak, zostało nam naprawdę tutaj już, już praktycznie niewiele, żeby odblokować, słuchajcie, legendę, więc potrzebujemy tylko troszkę kredytów. No i ja wierzę, że te kredyty zdobędziemy. Jeżeli nie zdobędziemy ich dzisiaj, to naprawdę będę w szoku, więc ja już sobie tak zakładam, że dzisiaj zdobędziemy, więc zaraz otwieramy sobie pierwsze star dropy, no i możliwe, że już wtedy znajdziemy właśnie kredyty, a z kredyty wykorzystamy do odblokowania nowej legendy. Słuchajcie, najpierw klejnoty, najpierw klejnoty to jest ważne, oczywiście klejnoty sobie warto odblokować. Jak <laughs> nie uda nam się, słuchajcie, za kredyty, no to przynajmniej kupię za klejnoty. Chociaż wolałbym tego nie robić, wolałbym tego nie robić. Wierzę, że gdzieś wypadną kredyty. Może z tego stardropa już, może już z tego stardropa zobaczymy. No rzadki, więc z rzadkiego kredytów raczej nie dropniemy. Chociaż może, nie wiem, dajcie, dajcie, z rzadkiego wylatują kredyty, mi się chyba nie zdarzyło. Kolejny rzadki, no i mamy podwajacze P D. Natomiast kredyty najbliższe, uwaga, są dość daleko, bo leveli jeszcze mamy trzy, raz, dwa, trzy, cztery levele do odblokowania, więc to nie jest wcale tak blisko. A ile potrzebujemy, żeby odblokować, słuchajcie, naszego e, Spike'a, gdzie on tutaj jest cztery klejnoty, więc no dobra, jeżeli się nie uda, to po prostu odblokuję to w ten sposób. Ale spróbujmy sobie zagrać, może gdzieś wleci. Chociaż czekajcie, jest jeszcze sklep, no właśnie, przecież tutaj też mogą być kredyty do zadymiarza. Są punkty mocy i <laughs> zobaczcie, pięć kredytów. No pięć kredytów to może być troszkę za mało, będzie to bolało, ale zobaczmy, dobra, pięć kredytów. Słuchajcie, czy to wystarczy? Nie, <laughs> brakuje nam czterech kredytów, dosłownie czterech kredytów do tego, żeby odblokować sobie Spike'a. Oprócz tego widzę, że są naprawdę fajne skiny. Czekajcie, a tu można kupić kredyty? Czy można kupić kredyty? Chyba kredytów kupić się tak nie da. Natomiast, słuchajcie, nowe przebranie jest tutaj, które jest całkiem ładne, ale tym kolcikiem ostatnio, no nie wiem, czy do, dobrze mi szło, tak średnio w sumie. Yy, natomiast do Bo jest bardzo ładny skin, natomiast ja w ogóle nie gram Bo, więc e, na razie mi się nie przyda. Mam bardzo fajnego skina do Dynamike'a i chciałbym tą dwudziestą rangę wbić. Na live ostatnio próbowaliśmy i tak średnio poszło. A jeśli chodzi o ranking, no to zobaczcie, jesteśmy aktualnie tutaj, chociaż za każdym razem jak gram, to i tak pokazuje, że jestem w diamencie, bo, bo poprzednio byłem w diamencie po prostu, więc chyba tak to działa. Dobra, zagrajmy sobie ten nowy mój ulubiony tryb ostatnio. Znaczy nie wiem, czy nowy ulubiony, ale no dość często gram ten tryb z różnym skutkiem, nie oszukujmy się. Tutaj jest różnie, tutaj albo się wychodzi po prostu często z minus dwa, albo z jakimś małym plusem. Czasami zdarza mi się wygrać. Wczoraj wieczorem sobie grałem i udało mi się właśnie Dynamike'iem wygrać, dlatego, dlatego teraz ten Dynamike jest u mnie grany. Dobra, zaczniemy sobie od zdobycia, żeby mieć zero pucharków, bo warto mieć zero pucharków, a nie na minusie.
Dobra, tam widzę, że jest problematycznie. Ojejku, tam gościu prawie leży. Dobra, no to co? Jest! Mamy fraga i słuchajcie, proszę bardzo, już mamy pucharki. Bardzo mi się to podoba. Natomiast trzeba by zdobyć więcej. Dobra, dobra. Zebrałem. Kruk? Czas uciekać? No, nie ukrywam, że... Właśnie, chciałbym jeszcze zdobyć coś. Dobra, rzucamy. Wow! Ale pogrom tu zrobiłem. No, no trzeba przyznać, że zrobiłem pogrom. I pucharków mamy, uwaga, już osiem, a tu jeszcze leżą pucharki, które chętnie sobie przyjmę. dziewięć. Słuchajcie, jeszcze bym zebrał. Ile pucharków? dziewięć pucharków dostanę, dziewięć pucharków. Jeszcze mogłem zebrać. To była piękna gra Dynamike'iem, no trzeba to przyznać. Skorzystajmy z opcji zagraj ponownie, ponieważ mam takiego questa też, a chcę dzisiaj wbić, słuchajcie, nową legendę, więc y, muszę wbić po prostu też dużo leveli, ale oczywiście, no jeżeli się nie uda wbić te levele, to ja odblokuję tą legendę, ok? Tak się umawiamy, że ja tą odblokuję legendę. Poprzednio była za cztery chyba, to teraz może jak nam brakuje jeszcze mniej tych kredytów po odebraniu ze sklepu, to możliwe, że jeszcze mniej będzie klejnotów mnie to kosztować, zresztą no już mi nie szkoda aż tyle klejnotów, już nie przesadzajmy. Dobra, bo tu ktoś będzie próbował chyba zrobić mi krzywdę. Ktoś tu się w tych krzakach kryje, coś tak czuję. No właśnie, kurde. Ojejku, no i tym razem nie ma już pięknej gry. Zdecydowanie nie ma pięknej gry. Dobrze, minus dwa, czyli to co tam y, zrobiłem plus dziewięć, tutaj mamy minus dwa. Spokojnie, ale jest star dropik, natomiast cały czas rzadki. No mogłyby wylecieć te e, kredyty, mogłyby wylecieć te kredyty, ale fajnie, cieszę się, że ogólnie jestem już na poziomie dziesięciu koła. Dobrze, odbierzmy sobie, bo tutaj też jest star dropik i błyskotki przy okazji, słuchajcie. E, już niedługo Brawl tak w ogóle, kiedy to oglądacie, to jest czwartek, więc no zresztą kiedy nagrywam, to też jest czwartek, e, więc w piątek mamy Brawl Talka. I tam słyszałem, że jest potwierdzone parę nowych, fajnych skinów. Dobra, sprawdźmy, ile kosztuje teraz odblokowanie. Czy jest jeszcze mniej? Trzy! Trzy, <laughs> słuchajcie, do odblokowania. Nie, no ja już to zaraz sobie oczywiście odblokuję, ale dobra, zagrajmy jeszcze jedną ucieczkę z trofeum, bo no ta pierwsza poszła nam naprawdę fajnie i może, kto wie, może jeszcze raz trzeba zagrać. Słuchajcie, tylko teraz troszkę słoneczko wyszło w pokoju, mnie oślepia. Dajcie znać, czy lubicie grać, jak was słońce oślepia, bo mnie to najbardziej wkurza. Znaczy, lubię słońce bardzo i tak dalej, cieszę się, że jest, bo ostatnie dni były ponure, ale jak <laughs> gram w Brawl Stars, to mi strasznie to przeszkadza. Muszę zaraz sobie zasłonić chyba okno. Dobra, jestem w takiej sytuacji średniej, tak szczerze mówiąc. Czy to jest Edgar w ogóle z jakimś skinem? Jest taka możliwość, że jest to Edgar. Dobra, Brock tam ostro dostał, więc warto by było go dobić.
Dobra, nie! Brock! Brock! Dobra, padłem od Brocka. Dobra, zaczynamy kolejną giereczkę. O! Dobra! Jest! Jakim kosztem, ale jest! Już czas uciekać? Czy już czas jest uciekać? Powiedzcie mi, czy już jest czas uciekać? Ja mam tutaj trzy pucharki. No mogę uciekać z trzema pucharkami, ale nawet niewiele mi się to zda. Goni mnie jeszcze robot, kurde, i będę tak jednego pucharka od robota zdobywał. Ewidentnie ludzie tutaj nie chcą uciekać wcale. Ktoś tam ucieka, ktoś ucieka z pucharkami. Czy ja dobrze widzę? Tak, uciekł z pucharkami. Dobra, niepotrzebnie dałem uciec, ale dobra, <laughs> jesteśmy przynajmniej na plus cztery pucharki. No tak, zapomniałem, że tu trzeba jeszcze gonić tych ludzi w sumie. Nie wiem, jaka jest najlepsza taktyka na tę mapę, ale na początku zacznę sobie od robotów. Kurde, ten robot to mnie zaraz, no właśnie, dojedzie. Nie może tak być. Przydałyby mi się jakieś power cube, bo bez tego to tak trochę lipa. Może się wcisnę w jakąś zadymę. No nie, no ja ci pomagam! Dobra, słuchajcie, na odreagowanie gramy sobie teraz zbiory klejnotów, bo trzeba za chwilę zmienić tryb. Dobrze, mamy już pierwszego fraga. Ten Spike też tam leży. Dobra, rzucimy już od razu ulta. Pięknie. Cyk. Tylko tego Brocka trzeba tam pokonać. Ja sobie pójdę po ten klejnocik. Ojejku, mało H P, ale jest dobrze. Fraguje. Jednak Dynamike to jest Dynamike, nie? Nie ma co. Dobra, leżą. Leżą. O nie, Brock! Zmarnowany ult trochę, chociaż w sumie, dobra, może kogoś tam odstraszyłem. Dobra, krzaki przede wszystkim im tam rozwaliłem. To jest, to już to jest ważne przecież. Dobrze, pięknie, mamy ulta już gotowego na Spike'a. Cyk. I od razu kolejny ult załadowany. Jak trzeba by tutaj kogoś pokonać, to zaraz pokonamy. Dobra, tam widzę, że problemów większych nie ma, więc zrobimy tak. O właśnie, ult pięknie trafiony. Ej, dobrze idzie, dobrze idzie, nie ma co. Dobra, odliczanie jest, ale myślę, że no tutaj nie dotrwają do tego odliczania. Ej, czekaj, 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 bo ja stoję w miejscu! Się zapatrzyłem. O nie, straciłem wszystkie klejnoty. Dobra, Poco je zbierze. Un poco loco. Zbierz wszystkie klejnoty i uciekaj. Dobra. Dobra, pięknie. Jest, znowu odliczanie. Oj, ulcik stracony, chociaż dobra, mają zawsze troszkę mniej, że gdzie się skryć. Widzę, że Spike tu będzie atakował z lewej. Nie, niedoczekanie twoje, Spike'u, no właśnie, pięknie. Ej, dobrze mi idzie tym razem na tych klejnotach, trzeba przyznać. Ja sobie jeszcze zbiorę. Dobra, nie warto już nawet zbierać. Pięknie, mamy załatwione.
No i pięknie, plus osiem. Dobra, widzowie, myślę, że to już jest czas. Myślę, że to już jest czas. Dostałem troszkę expa, wydaje mi się, że nie pozwoli mi to na wbicie kolejnych levelów. Troszkę się przeliczyłem, ale skoro już powiedziałem, że dzisiaj odblokowujemy legendę, no to dzisiaj oczywiście co robimy? Odblokowujemy legendę Spike'a. Wydam na to dosłownie cztery klejnoty, nie, trzy, trzy klejnoty, przepraszam bardzo. Aż trochę szkoda tych trzech klejnotów, no bo co to jest wbić cztery tak naprawdę kredyty, no ale co to jest trzy klejnoty też, więc odblokowujemy i słuchajcie, nowa legenda w dzisiejszym odcinku, czekałem na to długi czas. I w końcu mamy, tak, ukochany Spike. Jak ja bardzo chciałem Spike'a, to jest moja trzecia legenda dopiero, jak widzicie. Trzeci z dziesięciu. Mam nadzieję, że uda nam się już niedługo, albo <laughs> wkrótce chociaż przynajmniej, zdobyć wszystkie legendarne postaci, jakie są do zdobycia. Tak czy siak, Spike, no i cóż, odblokujemy nowego zadymiarza. Którego by to wybrać? Stu, Grom czy Nani? Wybiorę sobie Groma. Tak, słuchajcie, wybiorę sobie Groma. Grom to umięśniony ochroniarz, ma tylko jedną stronę, cierpi na traumę po pracy w przedszkolu. Te bachory były... Ej, to brzmi ciekawie naprawdę. dziewięćset dwadzieścia pięć kredytów potrzeba, żeby go odblokować. No mamy jak na razie zero, ale odblokowujemy sobie. No i przede wszystkim legenda Spike. Jak ja chciałem mieć legendę Spike'a. No ja tak długo po prostu chciałem mieć tego Spike'a, że teraz niesamowicie się cieszę z tego, ale oczywiście wbijanie Spike'a do dziesiątej klasy zostawię na odcinek z Yoshim, bo wydaje mi się, że to będzie naprawdę coś ciekawego. A dzisiaj się z wami żegnam, taki króci-, króciutki odcinek, chociaż coś się widzę w sklepie chyba pojawiło nowego, no właśnie. Dobra, pamiętajcie, żeby zostawić nick w komentarzu z Brawl Stars, łapę w górę i suba. Nara, cześć!